Siema, z tej strony Komunikacyjny Mix. Dzisiaj pokażę Wam mój projekt lokomotywy trochę podobnej do B N S F, czyli wiadomo, amerykańskie koleje, Burlington Northern Santa Fe. No i ja sobie zrobię, ja się wzorowałem na zestawie sto jeden trzydzieści trzy, czyli właśnie tej lokomotywie, ale ja ją zrobię w innych kolorach i zarazem trochę pozmieniam. Bez zbędnego przedłużania. To jest ta lokomotywa. Oczywiście przód. Tutaj dam dwa study, żeby tutaj się to trzymało. Tutaj mamy trąbki. Wiecie jak ten. Zawsze trąbiam. Takie coś wyjmowane z logiem cargo. Jest bardzo dobre właśnie. Tutaj mamy cztery takie wentylatory. Wiecie, środek. Tutaj mamy barierki. Tutaj mamy taką mniejszą. Tutaj jakieś wskaźniki, kratki. Z tyłu ma dwa czerwone światła. Z drugiego boku ma to samo. I tutaj zrobię lepiej. Tutaj dwa żółte paski, tutaj jeden żółty pasek, tutaj oczywiście takie ramy są. Tutaj zrobiłem to tak i tutaj niestety nie miałem zielonego klocka, żeby budować to w technice snot. Więc zrobię żółty i zrobię taki, jak widzicie, taki pasek, który się tutaj kończy. Tył jest taki, w środku nic nie ma. Jest po prostu, tam jest tylko dwa study, przez całą lokomotywę to biegnie, aż tu. I tutaj mamy rozgałęzienie do czterech. Tak to zrobiłem. Oczywiście minifigurka. Tutaj jeszcze mamy cały panel sterowania. Wszystko, co potrzebne, żeby sterować tą lokomotywą.
Tutaj zrobię jeszcze tak, takie podwyższenie. I trochę się wzorowałem na lokomotywie, trochę po swojemu. <clears throat> I teraz tak. Tutaj miał być cztery, ale ja podwyższyłem, bo nie dawałem tej takiej klapy. Tak sobie to wymyśliłem. Z przodu, proszę bardzo. Oczywiście funkcja spychacza, jak to u mnie w lokomotywach towarowych. Tutaj dwa zielone serki. Tam chyba jakieś numery boczne były. Tutaj też numer boczny po bokach. I mamy taką lokomotywę. Oczywiście możemy sobie jeździć z różnymi ładunkami typu cysterna, dźwigi, nie dźwigi. I teraz tak. Ona głównie, tak samo to zrobię, że tylko można ją zrobić na dziewięć wolt, bo na jakbyśmy chcieli zrobić na Bluetooth albo serię R C, a pojemnik ma cztery, a tutaj mamy cztery, to trochę by tu brzydko to wyglądało. Więc zrobiłem taką luźną, że ma dwa wózki normalnie. Takie, że można sobie tak, jak wagon. Tutaj dam, żeby było trochę detalicznie kratki, jak i tutaj. Oczywiście, jak to w oryginale, schody. I tutaj możecie zobaczyć różnicę jedną. Tutaj mamy takie, tu mamy takie, tu mamy takie. Niestety nie miałem sześciu takich szyb, więc trudno, ale i tak możecie sobie ocenić w komentarzach, napisać, co o niej sądzicie. I tutaj głównie też to szare, tu przez całe to ciemnoszare, czarne barierki tutaj, czarne, no i zielone, potem żółte paski wymyśliłem i powstała lokomotywa. I wiem, że tutaj są jasno-szare, a tu białe. Takie piny z jumperem. No wiecie, o co chodzi. Dodałem takie. No i to by było w zasadzie na tyle. Jeszcze od dołu mogę pokazać.
Niestety nie mam silnika dziewięć wolt, trudno, ani torów dziewięć wolt. Mam wszystko pod R C i Bluetooth. Trudno, ale i tak sama lokomotywa wygląda po prostu super. To by było na tyle i do następnego odcinka.